Dwa tygodnie to zdecydowanie za krótko, mówią niektórzy uczniowie. Coś w tym jest, bo tegoroczne ferie zimowe minęły błyskawicznie. Wszystko za sprawą aktywnych zajęć stałych oraz licznych wyjazdów na basen, lodowisko i do kina. W ostatni dzień ferii w Centrum Kultury odbywała się zabawa taneczna. Podczas balu, oprócz wyboru królowej i króla, opiekunowie wybrali także najgrzeczniejsze dzieciaki, które przez cały okres ferii zachowywały się odpowiednio, były pomocne oraz aktywne na zajęciach i nie przeszkadzały innym użytkownikom. Oprócz tańca przy rytmicznej muzyce nie brakowało również gier i zabaw zorganizowanych przez harcerzy z Jaworzni i Zajączkowa oraz pracowników B C K.
Kaczuszki lubią potańcować, lubią w kółeczku kręcić się, chlapać się wodą i figlować, koziołki fikać i bawić się. Kaczuszki lubią potańcować, lubią w kółeczku kręcić się, chlapać się wodą i figlować, koziołki fikać i bawić się.
Dziękujemy wszystkim, którzy brali aktywny udział w naszej akcji i już teraz zapraszamy na wspólne wakacje.